Imienia generała Stefana Roweckiego Grota w Czerwieńsku. E, nadszedł ten czas po trzech latach e, obecności waszej fizycznej i tej zdalnej w naszej szkole. E, czas do waszych umysłów tłoczyć wiedzę, ale też i te umiejętności. Ale także, żeby zadbać, zadbać o wasze postawy, e, jakże ważne w tych czasach, e, właśnie w taki no, czasami niekonwencjonalny sposób. Czyli w sposób, który rocznikiem, który do tej pory go właściwie zdalnie pracował. E, I powiem tak, że myślę, że no, ten najtrudniejszy egzamin e, zdaliście wy,
W środę.
a najtrudniejszy egzamin z takiego uczniowskiego życia, czyli w trudnościach poradzili wszyscy, dorośli, właściwie umysły świata i niektórzy nie radzą sobie z wieloma rzeczami. Wy poradziliście sobie.